Niedźwiedzica Volta w toruńskim ogrodzie zoobotanicznym 40 lat. Wczoraj skończyła? Wczoraj dokładnie?
Tak, dokładnie wczoraj skończyła 40 lat. Urodziła się w 1985 roku w łódzkim zoo. Stamtąd do nas też przyjechała. I to jest dla tego gatunku, można powiedzieć, graniczna taka wartość, to 40 lat. Tyle mogą żyć najdłużej w warunkach hodowlanych. W naturze żyją krócej, około 30-33 lat.
Ojo.
Tak więc jest to staruszka, zresztą widać już też po niej, ma też zaćmę, ale doskonale się porusza po swoim wybiegu tutaj, mimo że ma słabe.
A na co ma apetyt? Widzę, coś tutaj leży.
Trochę melona, arbuza, gruszki też są jej przysmakiem, ale też nie pogardzi mięsnym pokarmem, na przykład kurczakiem. Pisklaki, takie jednodniówki też bardzo lubi.
A nie mogę nie spytać o sen zimowy, no bo mamy już niby zimę, choć taka ciepła.
Właśnie u tego gatunku, w przeciwieństwie do niedźwiedzia brunatnego, tutaj naszego rodzimego, to u himalajskiego nie jest to sprawa taka obligatoryjna. One zwykle zapadają w sen zimowy tylko przy bardzo surowych zimach i to wyjątkowo w warunkach naturalnych w Azji często wolą zejść w tym zimnym okresie w niższe partie gór i tam szukać pożywienia, niż ten sen zimowy zapadać. My tutaj też zresztą obserwujemy w naszym zoo, że jeżeli zima jest zwłaszcza taka łagodna jak teraz, to ona w ten zimowy sen w ogóle nie zapada.
A gdyby zapadła, to jak to wygląda?
Króciutko to trwa i to nie jest taka...
To i co, u siebie gdzieś tam się chować?
Tak, ma swoją gawrę, do której się chowa, dokładnie.
O matko, sobie spaceruje, no.
Ale to jest taki dosyć płytki sen. Przy takim najmniejszej odwilży, podniesieniu się temperatury zewnętrznej i tak by się wybudziła.
40 lat. Jak byście to zrobili, krótko mówiąc? No bo jeżeli wam się udało tak długo utrzymać przy życiu w dobrej formie,
Staramy się, żeby po prostu była dobrze odżywiona. Zresztą stosujemy zawsze takie zalecenia przygotowane przez specjalistów z EAZY, z Europejskiego Stowarzyszenia Ogrodów Zoologicznych i Akwariów. Dobieramy karmę najwyższej jakości, często są tutaj karmy specjalistyczne. Tak więc, no i opieka weterynaryjna, kontrola przynajmniej 2 razy w tygodniu, więc staramy się, żeby miała jak najlepsze warunki.
czego życzyć takiemu misiowi? Szczęśliwej starości.
Teraz dokładnie, teraz ktoś mógłby powiedzieć, że 50 już można byłoby życzyć. No, jak najdłuższych lat po prostu, żeby też żyła w miarę w komfortowych, tak że powiem, żeby nie cierpiała, wiadomo.
No ale nie widać.
Na razie nie widać po niej takich odznak, dokładnie.
Na razie absolutnie tu nie widać, jest w świetnej formie. Sobie spaceruje Volta, proszę Państwa. Warto wpaść do ogrodu zoobotanicznego. 40 lat to jednak jest kawał wieku.
Tak, jest to jeden z najdłużej żyjących osobników w Europie w tej chwili tego gatunku, to na pewno.
I tutaj z tego miejsca można spokojnie obserwować, jak się zachowuje, co lubi, co sobie wcina.
Volta w naszym, to jest no, wizytówka Torunia, jedna z wizytówek w takim razie zdecydowanie. Mamy najstarszego himalajskiego niedźwiedzia w Polsce.
Jak najbardziej. W Polsce tak.